Wycielona 12 lutego. Czeszka. 340, 30 litrów, wycielona 4 marca. 81, 72, 32 litry, wycielona 30 kwietnia. 36, 83, 31 litrów, wycielona 28 marca. 60, 89, 24 litry, pokryta 23 marca, cielna. Pierwiastka duńska 828, 12, 32 litry, wycielona 10 marca. 49, 16, 31 litrów, wycielona 28 marca, cross.
Krzyżówka HF duńska czerwona.
121, 36 litrów, wycielona 11 lutego, trzecia laktacja. 564, 30 litrów, wycielona 25 lutego. 542, 31 litrów, wycielona 30 stycznia. 589, 31 litrów, wycielona 7 lutego. 0,92, 36 litrów, wycielona 28 lutego, trzecia laktacja.
Tak.
573, 29 litrów, wycielona 5 marca.